Cześć Przemek, kopę lat.
Cześć. Kupę lat. Ja pamiętasz, jak zaczynaliśmy? Dawno temu.
No pamiętam, zaczynaliśmy od 3-metrowych maszyn, a kończymy teraz, patrz, na 8.
No.
Jedni i drudzy rosną. Ten progres wszędzie jest potrzebny, no i się bez tego nie da. Tak się świat zmienia i my się zmieniamy. Tylko jedna jest najgorsze, że się starzejemy. <laughs> Chodź, jedziemy.
To co, pokażesz mi, jak to wygląda? To od ilu lat ty nie używasz pługa już, powiedz mi?
No pierwsze pola to jest 20 lat. Zaczynaliśmy w 98 roku. Jak ja sobie przypomnę, jakimi myśmy maszynami pracowali, mieliśmy wyspawany swojej konstrukcji trzybelkowy kultywator i to było tyle. I to się mówiło tak popularnie, że no sianie pod talerzówkę. Później weszła pierwsza wersja TRSM-a. To był rok gdzieś tam ósmy.
2008 myślę, bo ja pamiętam, jak z tymi trzymetrowymi maszynami zaczynaliśmy tą zabawę u ciebie.
No, z tym starą wersją TRSM-a już było całkiem inaczej. No potem wszedł ten nowy, no to już było taki duży odjazd.
No też szerokości wzrosły, nie?
No i moce ciągnięcie.
Mocy ciągników, które umożliwiały.
Zaczynaliśmy od talerzówek 3-metrowych, od kultywatorów 3-metrowych. Dzisiaj poszliśmy przez 6 metrów, już mamy teraz dyska 8-metrowego. Rozglądamy się za siewnikiem szerszym. No dziś ten postęp jest tak szybki, że one się fizycznie, te maszyny nie zużywają, ale szerokości są nie te, robocze większe.
Robocze są potrzebne większe, tak? Poza tym ta aura nasza też się troszeczkę zmienia i te minuty, które są do wykorzystania, też się robią różne, nie?
No tak. I musimy się w tych oknach pogodowych zmieścić. I dzisiaj na takiej rędzinie, tu gdzie jedziemy, jeśli tego nie zrobimy, mamy nieraz dzień, dwa i musimy to jak najszybciej zasiać. No i powierzchnia gospodarstwa się zwiększa, ale popatrz, że to nie tylko u mnie, ale to jest chyba taki syndrom całej Europy, że fabryka też kiedyś się zatrzymywała na 6 metrach, a dzisiaj staje gdzieś tam przed tym wyzwaniem, że maszyny muszą być jeszcze szersze, bo oczekiwania rolników są jeszcze większe, gospodarstwa coraz większe.
Zwiększa.
O, popatrz, tutaj nasze pole, świeżo siana pszenica.
Mhm.
Sąsiadów pola mamy spływ powierzchniowy, u nas tego nie widać. Pole jest matowe, pole się nie świeci.
No.
O, tutaj widzimy, jakie są takie białe plamy.
We wszystkich miejscach. Aha.
Widać, gdzie jest zaklepane, zresztą na jezdni widać, ile ziemi zostało wyciągnięte z pola.
Ziemi wyciągnięte z pola. Tak, tak.
Jakie są zmywy powierzchniowe.
A to, co mówisz o tych maszynach, że te szerokości rosną, my to widzimy po całym asortymencie maszyn, które sprzedajemy. Nie tylko maszynach uprawowych, ale te maszyny zielonkowe też tak samo. To wszystko idzie.
Coraz gorzej jest z zatrudnieniem ludzi, coraz mniej ludzi jest w rolnictwie, coraz mniej chce pracować. Druga sprawa, że ci, co pracują, co chcą też pracować w coraz bardziej komfortowych warunkach. Na taką maszynę to nie może być przypadkowy człowiek, tylko musi być człowiek, który jest wdrożony, który ileś lat już z takimi maszynami pracuje i nieraz jest lepszy, bardzo młody, który nie ma tego nawyku, tych starych nawyków, niż jakiś tam doświadczony od jednej strony, ale od tej informatycznej, no on jest już praktycznie nie do nauczenia.
No tak, to prawda. Tu zgadzam się z tobą w 100%.
Sam wiem po sobie, że mi jest dużo ciężej niż tym moim młodym pracownikom czy synowie. To oni mnie, tej strony to oni mnie uczą. Ja uczę ich, jak to pole, tą glebę rozumieć, a oni mnie uczą, a nieraz i za mnie coś zrobią. Od tej strony informatycznej, no takie, tak.
Ale jak byłem ostatnio u ciebie, to widziałem cię. Żegnaliśmy się, jak wsiadałeś do ciągnika i wyjeżdżałeś w pole.
W takim no, 400 czy 500 konnym ciągniku to się siedzi jak sołtys, siedzi się wysoko, człowiek najedzony i prawie za nic nie odpowiada. I to, że w dużych polach, o tutaj jedziemy na takie pole, no to można sobie praktycznie już dzisiaj odpocząć, bo to wszystko z kabiny widzimy, wszystko, ciągnik się sam prowadzi. Dzisiaj nawet to przestawiliśmy już Terasema, już nie łapie sygnału z tego oka, z radaru, tylko już łapie sygnał z GPS-u i znowu jest postęp.
Z radaru. No tak, tak. No te maszyny są akurat kompatybilne, nie? Każdy Terasem jest, chodzi po izobusie.
Tak.
Ale popatrz, jak przy tym siewniku i naprawdę, no kto ma rędziny albo jakieś mady, to wie, o czym mówię. Że no tutaj poszła talerzówka, poszła w ukos, poszło to 8-metrowy teradisk.
A powiedz mi, jak tu wyglądała uprawa po żniwach, po zbiorze? Mhm.
No i poszedł kultywator, no i po kultywatorze siejemy.
A powiedz mi, jak głęboko uprawiałeś kultywatorem?
Kultywatorem tutaj uprawialiśmy na jakieś 20-25 cm, około 25 cm.
Mhm.
Na rędzinie głębiej to nie bardzo włoży, bo tu trzeba by było tak tyle energii włożyć, że w uciągnięcie.
Żeby go uciągnąć. No tak, tak.
Ale druga sprawa jest taka, że na rędzinach jest jeden plus, oprócz tego, że nie trzeba wapnować, nie ma podeszwy płużnej.
Mhm.
Tutaj nie ma, tu się nie tworzy, to nie jest les, to nie są inne gleby, tu się podeszwa płużna nie tworzy. I 25 cm to te zagęszczenia po pługu się bardzo ładnie likwiduje.
Mhm.
I na wąskich dłutach, jeśli uprawiamy, to tej struktury nabytej, tej utworzonej przez te biopory, czyli otwory po obumarłych korzeniach, po dżdżownicach nie niszczymy. A druga sprawa, że mamy na pewno o wiele lżej, bo no łatwiej uciągnąć na 4-centymetrowej szerokości dłucie niż na tej 8 czy jeszcze większym.
No jest to prawda.
O, tutaj może się zatrzymamy.
Opory tarcia są zdecydowanie mniejsze.
Jak się nie utopimy, to się zatrzymamy, popatrzymy, wejdziemy w pole i zobaczymy, co tutaj robią jeszcze dżdżownice oprócz maszyn.
No to są ci tacy tajni pracownicy.
Tak. Tutaj widzimy, jak też ładnie żerują i zobacz, że to jest no, 3 tygodnie czy 2,5 tygodnia po zasianiu, ale jak ta ziemia już jest z powrotem zwiercona.
Aha. Aha.
Ile tu jest tych otworów i tu nie ma czegoś takiego jak niedotlenienie czy zalanie, bo i ta woda tu nam bardzo ładnie migruje góra-dół.
Mhm.
No i najważniejsza rzecz, że te korzenie bardzo chętnie tymi otworami jak liany idą w dół. I jak popatrz,
Czyli oprócz tego, że mamy powietrze, to jeszcze transportujemy wodę.
transportujemy wodę, jak takie są lata jak teraz, to ta woda nam ładnie schodzi w dół, ale jak są lata suche, To korzenie tymi otworami, tymi bioporami idą w dół, bo mają o wiele lżej i pobierają wodę z głębszych partii. Jak ta gleba jest aktywna, to widzimy właśnie tutaj po tych otworach, że to jest no 3 tygodnie i całe pole już jest tak zwiercone.
Mhm. Ale niesamowite po prostu. A powiedz mi, jak szacujesz, ile kilogramów, ile ton kilogramów może być tutaj dżdżownicy?
No tak jak kopaliśmy, to mamy koło 20 dżdżownic na łopacie. Dzisiaj już nie będzie, bo mamy 7 stopni, temperatura jest zimno, one trochę niżej zeszły.
Mhm.
Ale jeśli mamy koło 20, między 10-20 dżdżownic na łopacie, to szacuję, że to jest jakieś 3-4 tony na hektarze.
To niesamowite.
No to można powiedzieć, że to tak jakbym miał co najmniej 5 krów, sztuk obornikowych.
Mhm. No tak, tak.
I to jest ten przyczynek do tego, żeby
No ale to znaczy się, że oprócz tego, że ta dżownica tutaj jest, żeruje, ale też produkuje i nawozi.
no, koprolit, czyli te odchody dżdżownic są najbardziej zasobne w fosfor i to fosfor, który jest bardzo przyswajalny, jest jednym z przyswajalniejszych dla rośliny. No ta matka natura ileś lat ewoluowała i doprowadziła do tego, że to tak wygląda.
Ale widzę, że no, struktura gleby, pomimo tej ciężkiej ziemi, no praktycznie bryły to tutaj takiej no dużej nie zobaczysz, nie?
Tu ale nie, no właśnie. Normalnie przy tej uprawie, przy popługu mielibyśmy tutaj
No mnóstwo dziury też między innymi, która...
dziur, niedociśniętą glebę, no i to jest też zasługa wschodów i teraz no, ten deszcz popadał nam 3 czy 4 dni temu, te wschody by na pewno nie były takie.
Tak. No i nie byłoby takich wschodów przede wszystkim, tak? No nie, no nie ma mowy.
Tu jak sialiśmy, było sucho, a te wschody jednak są dobre i te wąskie dłuta i kultywator, potem sianie, no jest na pewno wpływa na o wiele lepsze wschody. A jeśli mamy równe wschody, siewnik dobrze nam to łoże siewne zagęści, to później się nie zastanawiamy, kiedy, no tu już trzeba kasować chwasty, ale nie ma tego, że mamy roślinę uprawną w różnych fazach.
Mhm.
Nawet te chwasty dobrze wschodzą, bo to jest wszystko nieubite, a dogniecione. I mamy jedne fazy, nie zastanawiamy się później z innymi zabiegami, czy to już robić, czy nie, bo jedne rośliny są w takiej fazie, drugie w takiej, a tutaj mamy całe pole, tu mamy równe pole, no ciężkie ziemię, ale równe pole, ale pojedziemy, pokażę Ci, na lessowej glebie przy bardzo dużych zmiennościach, przy dużych spadkach, że tam też te wschody są idealnie równe.
Ale sztuką jest też zaczęcie samej uprawy, od samej zrywki ścierniska, żeby też za głęboko nie pracować, nie?
No właśnie i tutaj jedynym głęboko, bo to jest połączenie uprawy ultrapłytkiej z uprawą taką wgłębną, wertykalną, która tylko niecałe zrywa powierzchnię, tylko wąskie pasy tymi wąskimi dłutami. I no to tak to wygląda pokrótce.
Ale wygląda to naprawdę imponująco. Te wschody po prostu jak okiem sięgnął, tak są takie same.
No to jest, no i to jest na
No w zeszłym roku oglądałem pszenicę, która wyglądała tak, jakbyś odwrócił helikopter i ją tak przyciął i ona wygląda po prostu idealnie.
no i no dzisiaj już tylko na polach tak wygląda kukurydza, ale popatrzmy, że te pola, jakie mają tutaj, nawet tam popatrzeć, jakie mają ciemniejsze, jaśniejsze plamy, to są wszystko zmienności.
Aha.
A no wschody są równe. Popatrz, jakie małe pole, króciutki spadek i już widzimy, że spłynęło, że już płynie.
A już była erozja, niezła erozja.
No.
Ale muszę ci powiedzieć, że to wszystko, co zobaczyłem, jest niewiarygodne.
Chodź do biura, to ci pokażę teraz, jak to wygląda na wizji. W 2000 roku już gospodarstwo przechodziło na uprawę uproszczoną. Początki, tak jak mówiłem, to były siermiężne. Dzisiaj to człowiek się czerwieni z zażenowania, jakimi maszynami myśmy zaczęli. To już jest 16, prawie 17 lat.
No myśmy się wtedy poznali.